Myślę, że to był naprawdę mecz na dobrym poziomie. Zarówno Zagłębie, jak i Miedź starała się grać do przodu. No na pewno przed tym meczem Zagłębie było w dużo lepszej sytuacji. Jest do tej pory było wiceliderem. Grał to zespół bardzo dobrze, jeżeli chodzi o skrzydła. Myślę, że na pewno w tym meczu postaraliśmy się zneutralizować atuty Zagłębia właśnie z wyłączeniem bocznych pomocników i bocznych obrońców. No, mój zespół trzeba pochwalić za to, że to, co żeśmy sobie w tygodniu, nad czym pracowaliśmy, nad czym jakiś tam wariant przyjęliśmy na ten mecz, konsekwentnie realizowaliśmy, bez względu na to, czy to była 10., 50. czy 90. minuta. Uważam, że te kontry, które wyprowadzaliśmy, były bardzo groźne, aczkolwiek sporo zamieszania było również pod naszą bramką po dośrodkowaniach, zwłaszcza ze strefy obrony. Nasze pole karne, było tam dużo, dużo pojedynków główkowych. Mieliśmy troszeczkę szczęścia, no ale myślę, że w tym meczu mój zespół naprawdę pokazał przede wszystkim charakter. O to, że te umiejętności w tym zespole są, to jestem przekonany i byłem przekonany. Wreszcie to w jakiś sposób się uaktywniło i mam nadzieję, że jeszcze mamy 3 kolejki na jesień, że dorzucimy kilka punktów, jeżeli chodzi o rundę jesienną.
I dzisiaj Miedź rzeczywiście była drużyną dobrze zorganizowaną. Myślę, że jeden z najlepszych meczów, jakie rozegrali w tym sezonie. Natomiast o zwycięstwie decydowały detale i tak naprawdę dzisiaj no, szczęście uśmiechnęło się do Miedzi. My tego szczęścia tyle nie mieliśmy. Stworzyliśmy kilka bardzo dobrych sytuacji, nie wykorzystaliśmy ich, natomiast no, brakowało jeszcze takiego przyspieszenia, jeszcze takiej jakości, szczególnie na połowie przeciwnika i jeszcze przyspieszenia tego tempa. Rzeczywiście tutaj Miedź postawiła nam warunki wysokie. Nie mam pretensji na pewno o zaangażowanie, bo mecz mógł się podobać i mecz stał na dobrym, wysokim poziomie. I dzisiaj no, myślę, że drużyna, która pierwsza strzeli bramkę, tak myślałem, drużyna, która pierwsza zdobędzie bramkę, bardziej przybliży ją to do zwycięstwa i tak było. Także na pewno porażka na własnym stadionie jest bolesna i tutaj ważne jest teraz to, jak na to zareagujemy i przed nami następne mecze. Ja nie mówię, że nic się nie stało, bo na pewno to jest dla nas przed własną publicznością to jest No jest to jakiś tam cios. Natomiast no, trzeba patrzeć do przodu i patrzeć na kolejne mecze. Mamy bardzo ważny mecz teraz z Termalicą i tutaj do tego się będziemy przygotowywać i myślę, że jest dużo jakości w nas i tak naprawdę trzeba wyciągnąć wnioski i dalej piąć się w górę tabeli, bo myślę, że zasługujemy na to, żeby gdzieś tam na tym szczycie być i trzeba to przekuć tylko na bramki i zdobywać te bramki, jak nadarzają się sytuacje, bo wiadomo, że jeśli się nie zdobywa bramek, to rodzą się później pewne problemy i tak było dzisiaj. Miedź strzeliła bramkę i można powiedzieć, że ta pierwsza bramka już ustawiła trochę to spotkanie i mimo możliwości jakiegoś wyrównania, no to tak się to potoczyło, tak jak widzieliśmy. Ciekawie zapowiada się na pewno rewanż w Legnicy, czy mecz kolejny derbowy w Głogowie. Do tego będziemy dążyć, bo na pewno no, nasza ambicja została dzisiaj podrażniona i tutaj no, trzeba pokazać to, co przed nami. My mamy swoje cele, nie jesteśmy jeszcze na półmetku. Myślę, że idziemy dobrą drogą. No niestety to jest sport, że czasami tą gorycz porażki trzeba przełknąć i wyciągnąć wnioski. Jak to się mówi, ważniejsze od tego, jak się upada, ważne się, jak się wstaje i na pewno już myślimy o meczu następnym z Termalicą.
Na pewno podeszliśmy do tego meczu w pełni skoncentrowani, zaangażowani. Wiedzieliśmy, że podstawą będzie walka i myślę, że tego nie zabrakło. No, zabrakło trochę więcej spokoju, gry piłką, tak jak to było w poprzednich spotkaniach.
To, że zabrakło gry piłką, tak jak wspominasz, to wynik organizacji Miedzi Legnica, która wam to uniemożliwiła?
Nie, myślę, że Miedź mieliśmy rozpracowaną, niczym nie mogło nas zaskoczyć. Po prostu dostosowaliśmy się do poziomu spotkania i myślę, że to było najgorsze.
Łukasz, w szatni Zagłębia po tym meczu wielka smuta, czy raczej zbieracie się szybko do kupy i myślicie o Termalice, o szybkiej rehabilitacji?
Na pewno przegrana w meczu derbowym boli, zarówno nas, jak i kibiców. No ale życie toczy się dalej. Mamy kolejne spotkania, w których będziemy walczyć o 3 punkty, żeby tą rundę zakończyć jak najwyżej w tabeli.
Niestety przerwana dobra passa. Nie obawiacie się, że troszeczkę wkradł się, nie wiem, marazm w wasze poczynania? Byliście zbyt pewni siebie? Nie ma takiej możliwości?
Myślę, że musimy przeanalizować to spotkanie, wyciągnąć wnioski, zobaczyć, co funkcjonowało, a czego zabrakło i w kolejnym spotkaniu wyeliminować negatywne rzeczy i grać dalej w piłkę.
Arek, Zagłębie przegrało te derby, wychowanka Miedziowych, boli to chyba podwójnie taka porażka.
No bardzo boli, przede wszystkim boli porażka, bo mieliśmy fajną serię. Musimy o niej zapomnieć jak najszybciej i jesteśmy... Nie chcę tu używać w telewizji mocnych słów, ale no, jesteśmy wkurzeni, my jesteśmy wkurzeni, kibice są wkurzeni, wszyscy są wkurzeni, no bo nie powinniśmy przegrywać takich spotkań. No ale cóż, nie możemy załamywać się i trzeba wygrać już te trzy ostatnie mecze do końca.
Trener i wasz kapitan podkreślają, że na pewno nie brakowało zaangażowania, zabrakło szczęścia.
No kurde, po raz kolejny bramkarz ma dzień konia, no bo w pierwszej połowie bramkarz Miedzi wyciągnął dwie moje sytuacje, takie no myślę, że bardzo dobre. I w końcówce spotkania młodego Piony wybronił też tak intuicyjne. No zawsze jak bramkarz przyjeżdża dzień konia, no ale nie możemy zwalać na coś, na brak szczęścia czy cokolwiek, no musimy przyjąć to na klatę, że przegraliśmy, zawiedliśmy siebie, zawiedliśmy kibiców, ale chcieliśmy jak najlepiej i staraliśmy się z całych sił. I teraz myślimy tylko o Niecieczy, żeby wygrać i powrócić tam, gdzie jest nasze miejsce, czyli na pierwsze miejsce.
Kiedy po meczu rozmawialiście w szatni, mówiłeś właśnie, że ten mecz z Niecieczą to będzie okazja do rehabilitacji, pokazania wszystkim, że Zagłębie głów nie zwiesza.
Oczywiście nie można się załamywać po jednej porażce. No wiadomo, jak ta porażka boli, bo to derby. Derby są po to, żeby je wygrywać. Chcieliśmy je wygrać, no ale czasami tak bywa, że przegra, ale właśnie to jest, trzeba pokazać charakter, wstać z kolan i podnieść się i wygrać z liderem i nie ma innej możliwości.